Brukowiec ślepych. Bełkot nowomowy zrodzonej z pogoni za niechlujstwem bruka cnoty dawnych lat świetności. Sflaczałe wypowiedzi pozbawione wczorajszej klasy szpecą dziś ludzkie upiorne dialogi. Słowa czy sława? Czym teraz zabłysnąć? Słowa bez sławy poznało wielu, ale to sława bez słowa wyziera z nad ekranów zbrukanych. Troglodyci niczym armia zombie rozsiewa wirus ułomności, trawiąc szlachetne niegdyś słowne nawyki. Razi to, co dziś standard wyznacza. Bezczynność na zgodę zezwala, a ta pożera ostatnie słodkich słów kęsy, zostawiając suche ości i syte próżne wnętrzności, wyrzucone na bruk owiec ślepych.